Szanowni Państwo, zanim przejdę do głównej części odcinka, czyli omówienia naszego, naszej wczorajszej rozgrywki w The Breach, najpierw chciałbym poruszyć kilka kwestii. Po pierwsze, dzisiaj mamy piękny dzień, sobotę, ósmego marca, Dzień Kobiet. Dlatego wszystkim paniom oglądającym ten odcinek chciałbym życzyć, aby podczas waszych rozgrywek z waszymi mężczyznami zawsze, żebyście mogły cofnąć swój ostatni ruch, aby oni się nie denerwowali, aby ta rozgrywka przynosiła wam jak najwięcej radości. Druga sprawa. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać dwóch nowych patronów tego kanału, a mianowicie Dawida oraz, w sumie to nie jest taki nowy patron, ponieważ już wcześniej z nami był Aureliusz. Wielki powrót Aureliusza, znanego w świecie planszówkowym jako największego fana crossfitu. Kolejna sprawa. Dziękuję za podrzucanie pod ostatnim filmem, ogólnie za dobry odbiór i sporo komentarzy pozytywnych odnośnie właśnie tego, co teraz tutaj się dzieje, w jaki sposób mogę sobie z wami albo do was porozmawiać i jakie dawaliście fajne, mm, fajne nazwy na tę serię właśnie w samochodzie. Były takie jak Argo Mówi, Planszówki z samochodu, chociaż to troszeczkę jest za długie, żeby to wpisać w tytuł, ale muszę przyznać, że bardzo mi się po prostu spodobała wypowiedź Jakuba, który nazwał tę serię Argo z Cargo. Po prostu bardzo fajnie to pasuje, chociaż moim zdaniem jakby zrobić z tego po prostu samo cargo, to jest po prostu mistrzostwo świata. Także myślę, że zostanie samo cargo, ale oczywiście możecie dalej wpisywać, wpisywać w komentarzach swoje propozycje, ponieważ jak widzicie, zaczynam być konsekwentny, tak jak mówię, tak robię. Wczoraj był odcinek, dzisiaj jest odcinek, chociaż jutro jest niedziela, no to nie będzie, nie będzie odcinka, ale myślę, że w poniedziałek już wrócimy, wrócimy z kolejnym. Kolejna sprawa, no to a jeszcze wrócę do tego Patronite'a, ponieważ tak jak właśnie mówiłem, wczoraj graliśmy w The Breach i macie teraz aktualnie świetną promocję na Ale Planszówkach. Na The Breach wraz ze stretch golami z Kickstartera za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to bardzo dobra cena, jeżeli chodzi o ten tytuł. I jeżeli wesprzecie kanał za minimum dziewięć złotych i będziecie mieli dostęp do grupy na Facebooku, wtedy w niedzielę, czyli dziesiątego marca, wrzucę kod Również właśnie do Ale Planszówek na minus pięćdziesiąt złotych na ten tytuł, ale to jest tylko dla pierwszych pięciu osób. Dlatego jak dołączycie nawet za te dziewięć złotych, no to macie czterdzieści jeden złotych dodatkowego bonusu. Myślę, że to bardzo fajna, bardzo fajna opcja. Cóż tam jeszcze chciałem poruszyć za temat, zanim zaczniemy The Breach? Muszę się troszeczkę zastanowić. No ale w sumie możemy od razu przejść do głównego wątku tego odcinka. A mianowicie, no jak widzicie sobie stoję teraz znowu w korku, mimo że jest sobota, myślałem, że to będzie szybka akcja, ale zapowiada się na troszeczkę dłuższy, e, dłuższą podróż. No do, dobra, <laughs> zanim, zanim o The Breach, no to jeszcze opowiem o tym, dokąd właśnie jadę. Właśnie jedziemy, w sensie już myślę, że chłopaki już są, jadę i będziemy nagrywać właśnie dla Was rozgrywkę. Dlatego wczoraj spędziliśmy sporo czasu, ponad sześć godzin na dopracowywaniu różnego rodzaju elementów tej gry, żeby jak najmniej pytań było podczas, podczas samej rozgrywki. Także nie tylko po prostu sobie graliśmy, ale próbowaliśmy różnego rodzaju połączenia, sprawdzaliśmy, jak ta gra po prostu działa. O tym opowiem na samym końcu, o tych moich wrażeniach. To może na samym początku zacznę po prostu od początku. Czyli tak, na samym, na samym starcie gry klasycznie każdy z nas dołączył na planszę, wybrał sobie jakąś tam, jakiś kafelek lokacji, który jest umieszczony obok jednej z czterech bram. No i zaczęliśmy klasycznie. Każdy odkrył ten kafelek, porobił parę ruchów i tak naprawdę na początku było bardzo spokojnie. Chociaż już od drugiej rundy, oczywiście ja mam zawsze takie szczęście, jak już dociągaliśmy, jak dociągaliśmy karty naszych przeciwników, czyli tych obrońców firewalla, te potężne figurki, które utrudniają nam grę i nas atakują, chcą nas wykurzyć z tego całego systemu, no to oczywiście co? Kuba i Witek. Kuba i Witek cali zadowoleni, ponieważ mogą robić swoje zaplanowane akcje, a oczywiście ja dostałem od razu na twarz pana Robaka, Worma, który się przyczepia do mojej figurki i nie chce się po prostu ode mnie odczepić i będzie podążał za mną przez kolejne rundy. Oraz oczywiście musiałem dostać troszeczkę mocniejszego przeciwnika, bo tak naprawdę w tej rozgrywce, nawet w której będziemy nagrywać, mamy trzech przeciwników. Właśnie Worma, który jest teoretycznie najsłabszy, ale jak to mówią, w kupie siła.
W kupie siła i jak jest ich więcej, no to potrafią siać spustoszenie. I właśnie o to tutaj chodzi. Jest bardzo fajna analogia właśnie tej, tego przeciwnika do Umbry z Black Rose Wars. No w sumie działa na takim, dokładnie na takim samym schemacie. No w końcu ten sam wydawca, o którym, o czym wam wspominałem, wspominałem wam ostatnio, czyli wczoraj. Drugim przeciwnikiem jest Echo. Jest już to przeciwnik dosyć wymagający, ponieważ ma więcej punktów życia, chociaż sama gra się po prostu skaluje, że im dłużej gramy, im ta gra dłużej trwa, tym jest ciężej i dany przeciwnik ma więcej życia. Oczywiście każdy z nich ma swój limit, ale będzie to, mm, będzie to uzależnione od kostki, co zresztą zobaczycie na rozgrywce. No ten przeciwnik już jest troszeczkę bardziej denerwujący, ponieważ ma dodatkowe umiejętności. I jedną z tych umiejętności jest to, że w miejscu, w którym my jesteśmy na danej lokacji i on się znajduje i nie mamy włączonej osłony, czyli nie wydamy jednej z naszych akcji na osłonę, to ten przeciwnik blokuje nam możliwość zawirusowania danej, danego obszaru. No i to już się robi problematyczne, ponieważ odbiera mi bardzo przydatną akcję właśnie zawirusowania. A tak tylko jeszcze dopowiem, że jeżeli wokół danych, konkretnych danych, które chcemy zdobyć na danych lokacjach, zawirusujemy konkretno, konkretne obszary, wtedy możemy konkret, daną dane sobie zabrać, no i jesteśmy coraz bliżej wygrania gry. Dlatego od razu dostałem takiego przeciwnika na klatę, który mi odbiera tą bardzo ważną akcję. No i trzeci przeciwnik, no to już jest Guardian, czyli najsilniejsza postać, która jak już wchodzi na planszę, to dąży do tego, aby nas po prostu z tego całego serwera wygonić. Jej głównym zadaniem jest zamykanie bram, przez które możemy wchodzić po tym, jak się rozłączymy z danego serwera, czyli po prostu jak nas tam mm, przeciwnicy pokonają, żebyśmy nie mogli się po prostu na nowo dołączyć. On zamyka wszystkie cztery bramy, akurat w tym scenariuszu mamy cztery bramy i wtedy gra się kończy. Oczywiście po drodze zadając nam bardzo dużo obrażenia, no i utrudniając oczywiście jak najbardziej się da grę. I właśnie do tej postaci przejdziemy za chwilę, ponieważ dalej, jak ja już miałem tych przeciwników na swojej klacie, no to już wiedziałem, że oczywiście na samym starcie już mam utrudnienie i Vito i Kuba będą mogli realizować po prostu swój plan. Strasznie zakorkowana ta, ta Gdynia w sobotę. Jest godzina jedenasta trzydzieści, jak właśnie jestem w samochodzie, po prostu korki są niesamowite.
No co poradzić. Także tak. Moim głównym zadaniem, a jeszcze tylko dopowiem, że przy pozbyciu się, przy pozbyciu się danego przeciwnika mamy różnego rodzaju nagrody. No jeżeli chodzi o tego Worma, no to niestety nie daje nam żadnej nagrody, także po prostu tylko utrudnia życie, ale już przy unieszkodliwieniu Echo będziemy mieli dodatkową nagrodę w postaci kredytu. Za te kredyty będziemy mogli sobie kupować karty, które są tylko cztery, które są tylko cztery karty nagrody, gdzie na jednej z tych kart, na każdej z tych kart, chociaż nie na każdej, dobra, na niektórych z tych kart mamy po prostu, mamy po prostu możliwość zakupienia jednej części danych, czyli jesteśmy dzięki temu coraz bliżej właśnie do wygrania gry. Także no z jednej strony, z jednej strony jest to dla mnie problem i uciąże, <laughs> uciążliwa sytuacja, ale z drugiej zawsze zdobędę sobie jakiś kredyt, jeżeli oczywiście uda mi się go pokonać. No i kolejna rzecz z tym Echo jest taka, że jest on bardzo, poza tym, że nie możemy używać tej akcji zawirusowania, to jeszcze nie możemy bezpiecznie po prostu opuścić tej lokacji. Tak jak Worm do nas się przyczepia i za nami podąża po każdym obszarze, tak tutaj Echo po prostu, jeżeli będziemy chcieli uciec z tego obszaru, no to zadaje nam jakieś tam obrażenia, jak dobrze pamiętam, akurat to mi wyleciało z głowy, ale jest jakaś nieprzyjemna sytuacja z tym związana. Myślę, że jest właśnie nam przydzielany wirus, który przyczynia się do tego, że szybciej wylogujemy się z serwera i potracimy nasze akcje, tak w skrócie. Ehm, także tak, musiałem się uporać z tymi przeciwnikami. Jak już wspomniałem, Kuba Witek robili swoje, byli zadowoleni, cali w skowronkach. No ale mieliśmy takiego pecha, mieliśmy takiego pecha, jeżeli chodzi o mm, dobieranie kart w fazie firewalla, czyli tam, gdzie przeciwnik ma, tam, gdzie przeciwnik ma swoje akcje, że bardzo szybko podążał do przodu właśnie tor firewalla. Im dalej ten tor, im dalej przesuwamy kostkę na tym torze, tym szybciej wyjdzie ten ostateczny boss, ostateczny guardian i będzie starał się zakończyć nam grę. No i muszę powiedzieć, że było to bardzo szybko, bodajże w trzeciej już rundzie, jak dobrze pamiętam, w trzeciej rundzie już mieliśmy takiego pecha, że on pojawił się na planszy i zaczęła się oczywiście panika. My jesteśmy jeszcze w powijakach, a tutaj już wychodzi główny boss i chce nam zakończyć grę. Dlatego szybko zaczęliśmy ogarniać zbieranie, zbieranie danych. Zaczęliśmy między sobą już taką rywalizację. Zaczęliśmy się atakować, żeby kopiować od siebie dane.
Ale ten boss oczywiście już zdążył pozamykać, pozamykać dwie bramy. No i tak na siebie patrzymy, co teraz, nie? Czy po prostu będziemy dalej siebie atakować? Mamy bardzo mało czasu, gra już idzie ku końcowi i ten boss się rozkręca. No i tak, doszło do momentu, że została ostatnia brama dla tego bossa. No i Witkowi został ostatni, ostatnie dane do zebrania. I to była bardzo śmieszna sytuacja, ponieważ Kuba już po prostu wiedział, że nie ma szansy wygrać. No to postanowił co? Biednego Argo, Argo wyrzucić z serwera. Za swoje kredyty zakupił kartę, e, która nie dawała mu już danych tych potrzebnych do wygrania, ponieważ i tak by nie wygrał. Zakupił kartę, gdzie może sześć albo osiem kostek, chyba osiem kostek za dwa kredyty poprzesuwać w konkretne tam pole swoich akcji. I co zrobił? Wszystko poprzesuwał w pole ataku. W pole ataku następnie przesunął się w miejsce, w którym ja sobie przebywałem z moją taką delikatną obroną, ponieważ się tego nie spodziewałem, i wywalił mi takie obrażenia, bodajże z ośmiu, z ośmiu miał osiem kostek, ale z tego wyszło chyba dwanaście ataku, a to jest bardzo dużo. Tak naprawdę potroił liczbę obrony, którą, potroił liczbę obrony, którą posiadałem. Od razu przydzielił mi trzy wirusy. No i już resztę gry mogłem sobie obserwować po prostu spoza planszy. No ale i tak już była końcówka. Na szczęście dla Witka. Skończyło się to tak, że e, Guardian nie dał rady odkryć, nie dał rady odkryć ostatniej bramy. Witek, Witek, um, Witek zebrał ostatnią danę. No i tak, w tej pierwszej partii, w sensie pierwszej partii, w naszej ostatniej partii przed nagrywkami, to Witek został zwycięzcą. No nie można mu tego odebrać, ale muszę powiedzieć, że było naprawdę wyrównane, bo tak naprawdę każdy z nas, każdemu z nas brakowało jednego kafelka do wygrania. No ale tak, ale pamiętajcie, to co jest na nagraniu liczy się potrójnie. Także to, że Witek <laughs> wygrał wtedy, to i tak będzie się liczyło to, kto wygra dzisiejszą rozgrywkę, tą najważniejszą przed kamerami. Powiem tak, troszeczkę nie nagrywaliśmy i w sumie pierwszy raz chyba od nie wiem kiedy nagrywamy za dnia. Jest piękna pogoda, wiosenny dzień się zaczyna, znaczy wiosenna temperatura. Nagrywamy za dnia, ponieważ osoby, które Bardziej tak się skupiły na naszej rozgrywce w Massive Darkness. Tam widać czasami na przebitkach przybliżenia na zegarek Kuby, którego nie wyłączył. I widać, że jest około godziny dwudziestej trzeciej. Także, no, jak widzicie, my robimy co możemy, żeby tutaj te gry dla Was ponagrywać. Nie mamy tyle czasu, co niektórzy. No ale no, po prostu wiemy, o co chodzi, musimy się do tego dostosować i robimy co możemy. I tak jestem tu z chłopaków dumny, że to tak wychodzi. Ale dzisiaj nagrywamy za dnia i każdy jest wypoczęty. Myślę, i będzie bardzo ciekawa, będzie bardzo ciekawa rozgrywka. Mam nadzieję, że pokażemy Wam w tej rozgrywce jak najwięcej myczków, żebyście również ze swoimi grami nie mieli jakichkolwiek, jakichkolwiek problemów. Tak, ja już dojeżdżam, już jestem blisko studia. Za chwilę będę tutaj rozmawiał z panem, z panem stróżem, który dzielnie pilnuje tutaj całego dobytku, żeby mnie wpuścił. No i będziemy nagrywać. Jestem dobrej myśli, że to fajnie wyjdzie. Każdy z nas chce to robić. Dziura na dziurze oczywiście. Nie może być łatwo. Także tak. Już kończ, kończąc ten materiał, no właśnie, przez ten korek wyszedł dłuższy niż ostatnio. Ogólnie myślałem, że to wszystko będzie się zamykać w dziesięciu minutach max, ale no, słoneczko wyszło, ludzie wychodzą z domu i tak to wychodzi. Także kończąc to wszystko, możecie pisać w komentarzach, jak nazwać tę serię. Z chęcią jeszcze inne pomysły tutaj będę brał pod uwagę, chociaż myślę, że Cargo albo Argo z Cargo na razie wygrywa wszystko. Jeżeli chcecie jeszcze te dodatkowe zniżki, no i wesprzeć kanał, bardzo zapraszam na Patronite'a, dołączcie do tego zacnego grona, gdzie również w marcu będą świetne nagrody do wygrania dla wszystkich patronów. Dziękuję bardzo za oglądanie. Fajnie, że ta seria, przynajmniej pierwszy odcinek Wam się podoba. No, do serii to jeszcze daleko. Wszystkiego dobrego, miłej soboty. Cześć.